Jestem bardzo zadowolona ze szkoły, którą wybrałam.
Jestem bardzo zadowolona z mojego wyboru, z wyboru szkoły Talen Training.
Ten kurs, który właśnie przerabiamy, jest bardzo polecany przez naszych znajomych.
Jestem zadowolona z kursu, ponieważ jest w pobliżu mojego miejsca zamieszkania.
Głównym powodem, dla którego wybrałam tą szkołę, jest to, iż możemy współpracować z polskojęzycznymi nauczycielami.
I jestem zadowolona też z nauczycielki, z podręczników.
Również nasza nauczycielka bardzo w ciekawy i wyczerpujący sposób uczy nas.
Jak sądzisz, nauczyłaś się już czegoś w ciągu 20 godzin?
Tak, uważam, że sporo się nauczyłam. Podjęłam właśnie nową pracę, w której pracuję z Holendrami i dzięki nauce w szkole potrafię z nimi się porozumiewać.
Świetnie napisana książka, Niderlandzki krok po kroku.
Podręcznik niderlandzki krok po kroku jest bardzo jasno i przejrzyście napisane.
A także bardzo pomaga w nauce płyta.
Bardzo dobrze mi się z niej uczy, łatwo mi się z nich korzysta.
Świetnie opracowana książka w języku polskim, zajęcia również prowadzone w języku polskim są dużym atutem tej szkoły.
Nic, tylko polecać.
Z czego jestem bardzo zadowolona i polecam.
Także polecam.
Ja tylko chciałam powiedzieć krótko, że jestem zadowolona z tej szkoły i będę dalej kontynuować naukę.
A jakie widzisz minusy?
W tym momencie żadnych.